Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Tematyka jesienno-zimowa to nas interesuje, ciepłe kurtki. Mimo że tak naprawdę wątpię, żebyśmy dużo wychodzili w najbliższym czasie na zewnątrz, jednak i tak uważam, że fajne okrycie wierzchnie zawsze jest potrzebne, przede wszystkim ciepłe okrycie wierzchnie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ciepłe kurtki, ja ostatnio zrobiłam zamówienie na na-kd, kupiłam co nieco. Dlaczego na na-kd? Powiem Wam szczerze, że ja tak naprawdę już od kilku dobrych lat mam kurtki i płaszcze z na-kd. Nie wiem, mam chyba z cztery albo z pięć modeli, jak dobrze liczę. I szczerze Wam przyznam, że to są jedne z najlepszych kurtek, jakie miałam. Szczególnie jeżeli chodzi właśnie o te takie bardzo ciepłe, zimowe. Mam jedną szczególnie moją ulubioną kurtkę puchową właśnie z na-kd. Ona obecnie, z tego co widziałam, też jest dostępna do kupienia, tylko wydaje mi się, że chyba większość rozmiarów była wyprzedana, ale i tak ją Wam podlinkuję. Zresztą w ogóle wszystkie te kurtki Wam dzisiaj podlinkuję pod tym filmem. Także bez zbędnego gadania przechodzę do przymierzania. Może Wam też coś akurat wpadnie w oko. Dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, em, która z tych kurtek najbardziej Wam się spodobała. Ja jestem podekscytowana, dlatego że kurtki zimowe, nie wiem, ja po prostu uwielbiam. Okej, zaczynamy, powiem Wam trochę z grubej rury. Ja, jak siebie w tym momencie widzę, to ja mogłabym już e, wsiadać w samolot i lecieć do Reykjaviku. No muszę Wam powiedzieć, że to jest totalny misio. Przepięknie wygląda ten płaszcz, na maksa mi się podoba. Jak możecie zobaczyć, on jest taki oversize'owy. Ja wszystkie te kurtki wzięłam w rozmiarze trzydzieści osiem, z tego względu, że zazwyczaj jak w zimę nakładacie jakieś kurtki, to zazwyczaj pod spód też coś nakładacie, czy to sweter, czy to bluzę, także warto mieć tutaj troszkę przestrzeni, żeby właśnie wszystko się pomieściło. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że jak na płaszcz za trzysta sześćdziesiąt cztery złote, to nie wiem, czy jakoś bym go tutaj lepiej troszkę nie wykończyła. On jest tylko zapinany tutaj na takie guziki. Muszę przyznać, że też nie jest najcieplejszy. Nie jest to taki bardzo, bardzo ciepły płaszcz. Powiedziałabym, że on jest taki raczej na teraz, gdy nie jest jeszcze aż tak bardzo mroźno. Nie jest dokładnie wykończony. Na przykład tutaj w miejscu, gdzie są guziki, to normalnie tutaj są nitki. Dosłownie tutaj są szwy, nitki i to no nie wygląda ładnie po prostu. Jakby za płaszcz za prawie cztery stówy yy, wolałabym, żeby to było jakoś, nie wiem, wykończone, obite chociażby, albo coś w tym stylu, albo przynajmniej jakoś te nitki schowane.
nie wiem, cokolwiek. Natomiast sam styl tego płaszcza zdecydowanie mi się podoba. Ja w ogóle bardzo lubię nakładać rzeczy takie duże, takie ciepłe i czuć się w nich jak taki misio opatulony w kołderkę. Kolejna kurtka tutaj typowa, krótsza, taka puchówka. Muszę przyznać, że kurczę, nie no ja tak jak już wcześniej Wam wspomniałam, ja uwielbiam po prostu kurtki i ja jak cokolwiek takiego nakładam, to czuję się strasznie komfortowo i strasznie tak przyjemnie. Muszę też Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo ładnie ona się prezentuje. Ja specjalnie ją wzięłam w jasnym kolorze, dlatego że uważam, że trzeba trochę przełamywać te stereotypy, że w zimie nie można nosić białego, nie można nosić jasnych kolorów. Moim zdaniem można i to świetnie wygląda i też można przy tym się wyróżnić w tłumie ludzi, gdzie wszyscy po prostu są poubierani w ciemne kolory, w czarne przeważnie kolory. W tej kurtce bardzo fajnym akcentem są te rękawki tutaj z takim elastycznym zwężeniem. Naprawdę ekstra to wygląda. I ta kurtka kosztuje niecałe trzysta dwadzieścia pięć złotych. Ona też nie należy do takich naj, najcieplejszych na duże mrozy, ale myślę, że na taką lekką zimę będzie ok. Trochę szkoda, że tutaj nie ma kieszeni. A nie, są. Okej, dobra, są, tylko takie dziwne. Te kieszenie są jakby tak od góry uszyte. A, widzicie, bo one są zrobione tak, że są niewidzialne. Że zobaczcie, tak ich nie widać. Są na szwie po prostu zrobione. Ładnie to wygląda, bo ich nie widać, ale nie jest to bardzo komfortowe tak wkładać od pionu ręce do kieszeni, ale dobrze, że są. Zawsze można coś wsadzić. Myślałam już, że nie ma, bo wiecie, tutaj po prostu nie mogłam znaleźć wejścia. I ta kurtka, zobaczcie, tutaj u góry ma tylko guziki, natomiast niżej ma zarówno guziki, ale też właśnie e, suwak. Jedyne, co zauważyłam, to że tutaj przy zamku ona mi się po prostu pruje. Jedzie w górę, ja chcę urwać tę nitkę i ona ciągle wyżej się pnie, także nie będę tego za bardzo ruszać. Bardzo mi się podoba też to, że jest ona z takiego jakby papierowego materiału. Nie jest on błyszczący, jest matowy. Ona tutaj ma takie gumki, które można ścisnąć i wtedy zrobić z tego taką jeszcze krótszą kurtkę puchową. Nie no, muszę przyznać, że ona ma wiele takich fajnych wariacji, można z nią troszkę pokombinować i też fajne jest to, że przede wszystkim jest po prostu ciepła, ale też do tego stylowa. To mi się podoba. Powiem Wam szczerze, że jak tę kurtkę widziałam na stronie, to ten brąz wydawał mi się delikatnie jaśniejszy, a jednak to jest taki bardzo ciemny brąz, powiedziałabym nawet czekoladowy. Jak możecie zobaczyć, ta kurtka, ona jest z imitacji skóry, coś co w tym momencie jest bardzo modne, szczególnie czarne kurtki zauważyłam. Dlatego też ja postanowiłam zamówić wersję brązową, żeby jednak troszkę się wyróżnić. Na maksa mi się ona podoba, naprawdę. Ona również kosztuje trzysta dwadzieścia pięć złotych, niecałe tam trzysta dwadzieścia pięć złotych. O Jezu, jakie ona ma małe kieszenie. Ej, serio, tutaj palca można wsadzić.
A nie, tutaj są też zatrzaski. Ja nie wiem o co... <laughs> Nie mam pojęcia, o co chodzi, czemu ja sobie tak nie radzę z kieszeniami dzisiaj. W każdym razie tak się prezentuje ta kurtka. Muszę Wam powiedzieć, że nie jest ona jakoś bardzo gruba, ale z tych trzech, które do tej pory przymierzałam, w tej czuję się jakoś najcieplej. Też zobaczcie, ona ma takie dłuższe rękawy, które już dosłownie zasłaniają całe ręce. Powiem Wam, że w okresie zimowym ja to nawet lubię, dlatego że mi bardzo, ale to bardzo marzną palce i w momencie, gdy tylko mogę sobie jakąś bluzkę wysunąć, czy cokolwiek zrobić, żeby dodatkowo jakby mieć jakiś materiał wokół dłoni, to zawsze mi się to podoba. Plus też mam wrażenie, że to troszkę tak wygląda bardziej high fashion, jak te rękawy są takie dłuższe. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tej kurtce. Ja muszę przyznać, że naprawdę jakby ma ona coś w sobie i mi się rzeczywiście podoba. Uuu, no muszę przyznać, że to już jest bardziej eleganckie. Tutaj ten płaszczyk to jest sześćdziesiąt procent poliester, czterdzieści procent wełna, także no, że ta wełna w ogóle tutaj jest w tym składzie, to jestem lekko zszokowana, ale wiecie, no to jest jedyne czterdzieści procent. Muszę przyznać, że rzeczywiście naprawdę porządnie jest wykonany. Tutaj bardzo mi się podobają te takie zakończenia. Do tego mamy pasek. I wtedy wygląda to w ten sposób, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to tak cieniutkie. Może grzać w tym momencie, jak wyjdziecie na zewnątrz, gdzie na dworze jest no jeszcze te dziesięć piętnaście stopni, ale obawiam się, że jakby tutaj już, wiecie, przyszło pięć albo zero, no to zdecydowanie możecie zmarznąć. Po bokach mamy kieszenie, natomiast one na środku są zszyte, chyba po to, żeby po prostu się nie odwijały. Czy należy on do moich ulubionych? Z tego całego zestawu nie powiedziałabym. Jeżeli chodzi o płaszcze, to ja zdecydowanie wolę coś dłuższego, ale to jest taka też bardziej elegancka, powiedziałabym, trochę kurteczka, właśnie taka jesienno-zimowa. No i też, tak jak możecie zobaczyć, tutaj jedynie są takie dwa zatrzaski, także naprawdę, czy to będzie grzało, nie powiedziałabym. I też muszę Wam powiedzieć, że ten materiał jest dosyć gryzący i dosyć taki szorstkawy. Teraz dopiero czuję, jak ściągnęłam ten płaszcz. Normalnie czuję, jak mnie tutaj kark swędzi. Ta kurtka, jak ją zobaczyłam na stronie, to powiem Wam, że byłam w lekkim szoku. Strasznie mi się spodobała. Ona w tym momencie jest taka troszkę niepozorna, zwykła, czarna, puchowa kurtka, dłuższa, także fajnie, dlatego że tutaj nawet tyłek Wam zakryje i ogrzeje. Trochę taki oldschoolowy vibe. Ona tutaj ma rzepy jako ściągacze, jako żeby, wiecie, tutaj troszkę węziej było. Fajne jest to, że ten materiał jest matowy. Do tego ma ona taki gruby zamek z takim większym suwakiem. Zobaczcie, ta kurtka dzięki tym ściągaczom może zmienić kształt i może bardzo mocno również talię opiąć. Także to jest naprawdę bardzo fajne, że po prostu możecie nią też troszkę tak sobie wymodelować sylwetkę, powiedzmy. I możliwość tak naprawdę dopasowania jej do siebie mi się bardzo podoba. Te tutaj rękawy oraz ta talia dodatkowo.
Kaptur. Idealny rozmiar, serio. Ej, dobra, teraz jeszcze zauważyłam, że ona od dołu tutaj ma ściągacze, czyli że ją również można zrobić na taką, wiecie, na taką krótszą. No to jest na maksa fajne, dlatego że tak naprawdę z jednej kurtki możecie zrobić przynajmniej trzy wariacje. I nasza ostatnia rzecz w tym filmie, czyli płaszcz. Powiem Wam na samym wstępie, że mega słabe jest to, że on jest w stu procentach poliestrowy. Nie powiem Wam, że on nie jest miękki. Jest miękki, ale czuć mm, taką jakby trochę polarową teksturę, nie wiem, coś takiego, po prostu coś takiego czuję nieprzyjemnego. Dodatkowo on się na maksa elektryzuje. I też muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o kształt, to jakoś nie jestem za bardzo fanką. Przede wszystkim nie podoba mi się to, że tutaj jakby jest tak widoczny ten guzik, dlatego że ten płaszcz, zobaczcie, możecie nosić w ten sposób, no ale jakby ta klapa też, ona czasem lubi odchodzić i nie podoba mi się to tutaj. Wolałabym jednak, żeby tego nie było. Wolałabym y, nie móc tego płaszcza zapinać w ten sposób, tylko żeby on sobie po prostu tak był, ewentualnie gdzieś jakoś tutaj bym poprawiała to wszystko. Sam kształt, jaki robi mi ten płaszcz, po prostu mi się jakoś nie podoba. Jakoś on, nie wiem, no jest taki średni. Kosztuje trzysta sześćdziesiąt pięć złotych, czyli prawie cztery stówy. Chyba wolałabym nawet trochę więcej pieniędzy dać i kupić jakiś lepszy płaszcz z lepszym składem, z lepszym krojem, dlatego że zobaczcie, i tutaj rękawy i jakby o ile w kurtce mi nie przeszkadza to, że rękawy są dłuższe, o tyle płaszcz jest to taka odzież wierzchnia, która y, powinna reprezentować sobą troszkę elegancji. No a tutaj trochę się czuję jak taka kula daje fula, nie wiem, jakoś po prostu mi to nie leży. Ale przy okazji muszę Wam pokazać jeden płaszcz, który bardzo lubię, dlatego że tego na pewno sobie nie będę zostawiała, po prostu nie. Nie podoba mi się on. I zobaczcie, ten od razu jakoś po prostu sto razy lepiej wygląda moim zdaniem. Zobaczcie, jest to płaszcz, który jest naprawdę bardzo ładnie skrojony, talia jest podkreślona, rękawy są idealnej długości, do tego tutaj nie ma żadnych guzików. A zobaczcie, jak na przykład chcę, żeby mi tutaj było cieplej, zobaczcie, to wystarczy, że po prostu te klapy tutaj odegnę i no moim zdaniem on wygląda sto razy lepiej, a jest tylko dwieście złotych droższy, dlatego że ten kosztuje sześć stów, natomiast on jest chyba w osiemdziesięciu procent wełniany albo w siedemdziesięciu pięciu procent wełniany i chyba ma też jeszcze pięć procent kaszmiru, także składem no sto razy lepszy niż poliestrowy, który się elektryzuje, który jest nieprzyjemny. Ten rzeczywiście jest bardzo mięciutki i nawet w porównaniu do tego płaszcza, który też ma w sobie wełnę, ten jest po prostu strasznie kujący. Ja nie wiem, o co chodzi, czemu on jest taki szorstki, Natomiast ten jest bardzo mięciutki, bardzo przyjemny. I od razu też Wam powiem, dlatego że ja wspieram polskie marki i to jest polska marka Holistic. Ja mam ten płaszcz w rozmiarze S i jego też Wam podlinkuję na dole, tak żebyście sobie zobaczyły. Moim zdaniem warto. Jeżeli chcecie płaszcz, który tak naprawdę starczy Wam na lata, będzie dobrze wyglądał, będzie ładnie się układał na Waszej sylwetce, moim zdaniem warto wydać te dwie stówy więcej i kupić sobie płaszcz, który tak naprawdę możecie nosić przez dziesięć, a nawet piętnaście lat. Także ja nawet w tym płaszczu podsumuję ten film. Jeżeli chodzi o kurtki z na kd, to muszę przyznać, że najbardziej mi się spodobała ta puchówka, ta skórzana puchówka i też mi się bardzo spodobała ta kurtka, przede wszystkim dlatego, że jest bardzo ciepła i tak naprawdę mamy tutaj trzy kurtki w jednym, w zależności od tego, jak sobie te ściągacze ułożymy. Ten płaszcz nie jest on najwyższych lotów, muszę powiedzieć, ale naprawdę bardzo ładnie wygląda i dodaje takiego fajnego charakteru całemu outfitowi, także on mi się też podoba. Natomiast te dwa płaszcze, które Wam pokazałam, no powiem szczerze, że nie jestem ich największą fanką i raczej Wam ich nie będę polecała. Także ja już się będę z Wami żegnała. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie mi też pisać, co chcielibyście zobaczyć dalej, co chcielibyście, abym przymierzyła w kolejnych filmach. Buziaki. Mua! Pa, pa!